Kupiłem sobie dziś takiego batona. Dowiedziałem się na odwrocie, że jak zjem takie dwa, to dostarczę sobie prawie dwieście kalorii. Zdziwiłem się, czemu podają na opakowaniu wartość dwóch batonów, a nie jednego, a potem z opakowania wyciągnąłem to. Czy ten baton jest naprawdę tak ogromny, że zachodzi potrzeba dzielenia go na pół? A potem spojrzałem jeszcze raz na opakowanie i zrozumiałem. Opakowanie było tak małe, że nie założyłem, iż ktoś wpadł na pomysł dzielenia go. Jestem zawiedziony tym, że ktoś pomniejsza już i tak małą przekąskę. Mam propozycję. Może zróbmy tak i podzielmy go od razu na cztery części. Spójrzcie jeszcze, jak opakowanie wprowadza w błąd. Przecież patrząc się na ten obrazek, w życiu bym nie pomyślał, że to są dwa osobne kawałki. Czepiam się i gwiazdorzę w nowych odcinkach Degustatora. Lepiej? Lepiej. Ano tak, ja się nie zmieniam, więc znaczy, że jestem prawdziwym degustatorem, czyli działa. I to już koniec. Dziękuję za obejrzenie i bez obaw, kolejne odcinki będą znacznie dłuższe. Jeśli się podobało, zostaw łapkę w górę. Jeśli się nie podobało, zostaw łapkę w górę. Do zobaczenia.